Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym przyjrzeć się dokładnie, jak działa ogrzewanie. To jak działa, to wiemy, ale jak działa ogrzewanie w sensie, czy lepiej, y, mocniej grzać, do wyższej temperatury grzać płyn grzejący, ale delikatnie ustawić nawiew na małą jakąś wartość, y, czy inaczej, podnosić temperaturę płynu grzejącego minimalnie, ale za to mocno ustawić nawiew wentylatora. Jakie ustawienie będzie ekonomiczniejsze i jakie da większy komfort podróżowania. Przejadę dokładnie identyczną trasę. Zrobię to w ciągu dwóch dni. Trasa będzie identyczna. To będzie trzydzieści kilometrów. W pierwszym dniu przejadę z ogrzewaniem włączonym na minimum, jeśli chodzi o temperaturę, ale wentylator ustawiony prawie na maksimum, a kolejnego dnia zrobię inaczej. Ogrzewanie, temperaturę ogrzewania włączę na prawie maksymalną, ale wentylator na pierwszy stopień, na minimum. I w aplikacji porównam wyniki. Warunki będą bardzo podobne. Temperatura otoczenia około plus jeden stopień, temperatura baterii tam plus kilka, plus sześć, siedem, osiem stopni. Zobaczymy, jak się zagrzeje w trakcie jazdy. Na początek ustawię ogrzewanie, temperaturę ogrzewania na minimum, ale za to nawiew prawie na maksimum. Przejadę tak około trzydziestu kilometrów i zobaczymy, ile energii pójdzie na ogrzewanie. Startujemy z temperaturą baterii sześć stopni, yy, naładowaną do sześćdziesięciu sześciu procent, dystans zero, średnia prędkość zero. Ruszamy. Przejechałem już trzy kilometry, średnie zużycie szesnaście i sześć, a na ogrzewanie ponad pięć kilowatogodzin na sto kilometrów, prognozowane w zasadzie. Przejechałem już dziesięć kilometrów, Średnie zużycie energii dość małe, dwanaście i sześć kilowatogodziny na sto kilometrów, w tym ogrzewanie trzy i cztery. Czyli gdyby nie ogrzewanie, to z tego co podaje aplikacja, zużycie byłoby poniżej dziesięciu kilowatogodzin na sto kilometrów. Malutkie. Przejechałem już prawie połowę trasy. Średnie zużycie dwanaście i cztery razem z ogrzewaniem. Samo ogrzewanie trzy kilowatogodziny na sto kilometrów. Czyli cały czas na zużycie według aplikacji bardzo niskie, poniżej dziesięciu, gdyby liczyć bez ogrzewania. A, y, od początku drogi zużyłem dwie kilowatogodziny w sumie z ogrzewaniem. Na samo ogrzewanie poszło czterysta trzydzieści pięć watogodzin. Zobaczymy, co będzie dalej. No i mamy dwadzieścia kilometrów. Po dwudziestu kilometrach średnie zużycie energii podejrzanie małe, jedenaście i trzy dziesiąte kilowatogodziny, a samo ogrzewanie w tym dwa i siedem. Podejrzanie niskie to zużycie. Nie wiem, czy ta aplikacja pokazuje dobrze. Jeśli tak, no to bardzo niskie zużycie energii. Cały czas mam ogrzewanie włączone, jeśli chodzi o temperaturę na pierwszy stopień, czyli tam chyba trzydzieści pięć stopni Celsjusza, temperaturę płynu. Natomiast wentylator na osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent, około osiemdziesięciu paru procent jego mocy, czyli tak ponad trzy czwarte. Efekt jest taki, że powietrze z kratek dmucha mocno, ale jest ledwo letnie. Nie czuć tego ogrzewania zbyt mocno. Coś tam leci, znaczy leci mocno, ale ta temperatura jest taka ledwo, ledwo letnia. Nie czuć, że to leci gorące powietrze, ciepłe, tylko takie nie wiadomo jakie. Nie lodowate, ale nie ciepłe. Komfort jest średni, jeśli chodzi o skuteczność takiego ogrzewania. Na pewno można tym bez problemu ogrzać sobie, odparować szybę. Zimno nie jest. No w samochodzie mam termometr tutaj na dole przy podłodze, pokazuje jedenaście stopni przy podłodze. Natomiast tutaj wyżej na pewno jest cieplej, czyli tam jest kilkanaście stopni wewnątrz samochodu. Szału nie ma, ale da się jechać.
No i dojeżdżam do celu. Zrobiłem prawie trzydzieści jeden kilometrów ze średnią prędkością pięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Średnie zużycie energii z ogrzewaniem jedenaście i siedem kilowatogodziny na sto kilometrów, a samo ogrzewanie w tym to jest dwa i cztery dziesiąte kilowatogodziny na sto kilometrów. Na całą drogę zużyłem prawie cztery kilowatogodziny energii, e, łącznie z ogrzewaniem, a na samo ogrzewanie siedemset trzydzieści dwie watogodziny. Na wykresie tutaj widzimy, jak cyklicznie pracowała grzałka, jak się włączała i wyłączała grzałka. I temperatura, zobaczymy z ostatnich pół godziny, temperatura płynu grzejącego w okolicach trzydziestu trzech stopni. To nie jest dużo. Przy tak małej temperaturze i takim dużym, silnym nawiewie nie czuć tego ciepłego powietrza. Czuć ledwo, ledwo letnie powietrze. Działa to tak sobie średnio. No ale zobaczymy, będziemy mieć odniesienie, porównanie do ustawienia odwrotnego, czyli wysoka temperatura płynu, na przykład sześćdziesiąt stopni i delikatny nawiew z wentylatora z dmuchawy. I zobaczymy na podobnej trasie, na tej samej trasie, tylko w podobnych warunkach, zobaczę, jak tutaj będzie się przedstawiał wynik zużycia. To na tą chwilę kończymy, a jutro powtórka z trasy i porównamy, podsumujemy wyniki. Dzięki. I mamy kolejny dzień. Pogoda bardzo zbliżona. I dzisiaj pojadę tą samą trasą co wczoraj, tylko inaczej ustawię ogrzewanie. Zrobię tak. Ogrzewanie włączę prawie na maksimum, ale wentylator na pierwszy bieg. I sprawdzę, jakie dzisiaj będzie zużycie energii na ogrzewanie. No to w drogę jedziemy.
Warunki bardzo podobne. Temperatura na zewnątrz około plus jeden, plus dwa stopnie. Temperatura baterii sześć stopni. Zaczynamy z poziomem naładowania baterii sześćdziesiąt sześć procent. Ruszamy. Przejechałem pięć kilometrów. Na razie średnie zużycie energii siedemnaście i trzy dziesiąte kilowatogodziny na sto kilometrów, a y, zużycie na ogrzewanie cztery i pół kilowatogodziny na sto kilometrów. Temperatura baterii sześć i osiem dziesiątych stopnia. Ogrzewanie działa dość dobrze. Na pewno wrażenie, że jest cieplej niż było wczoraj. Wczoraj dmuchało mocno, ale takim chłodnym powietrzem, ledwo letnim. Dzisiaj dmucha delikatnie, ale gorącym. I to wrażenie delikatnego powiewu gorącego powietrza chyba jest lepsze. Znaczy, sprawia wrażenie, że jest cieplej wewnątrz samochodu. Przejechałem dziesięć kilometrów. Średnie zużycie piętnaście i jeden. W tym ogrzewanie trzy i siedem dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Energia zużyta od początku trasy to jest jeden przecinek siedem kilowatogodziny i w tym energia na ogrzewanie trzysta siedemdziesiąt sześć watogodzin. W samochodzie robi się naprawdę ciepło. Jest zdecydowana różnica na plus w porównaniu z tym, co było wczoraj. Powietrze leci naprawdę tak gorące, że czuć, że się robi w samochodzie ciepło. Przejechałem piętnaście kilometrów. Średnie zużycie z ogrzewaniem trzynaście i pół kilowatogodziny na sto. Samo ogrzewanie trzy i cztery dziesiąte kilowatogodziny na sto kilometrów. Na ogrzewanie z baterii poszło pięćset dwadzieścia dwie watogodziny, czyli pół kilowatogodziny, a ogólnie na całą, czyli na połowę drogi, na całe piętnaście kilometrów razem z ogrzewaniem dwa i trzy dziesiąte kilowatogodziny. Średnia prędkość czterdzieści na godzinę.
I mamy przejechane dwadzieścia kilometrów. Średnie zużycie łącznie z ogrzewaniem czternaście i sześć kilowatogodziny na sto. Samo ogrzewanie trzy i dwie dziesiąte kilowatogodziny na sto. Energii z akumulatora poszło do tej pory trzy i dwie dziesiąte kilowatogodziny na jazdę razem z ogrzewaniem, a na samo ogrzewanie sześćset czterdzieści dziewięć watogodzin. Powoli zbliżamy się do celu. Dzisiaj aplikacja pokazała odległość dwadzieścia cztery i pół kilometra, co jest dziwne, bo zwykle to jest w okolicach dwudziestu ośmiu, dwudziestu dziewięciu, maksymalnie trzydziestu. Przypuszczam, że ta różnica pojawiła się dlatego, że aplikacja raz na jakiś czas się rozłączała z modułem i po pewnym czasie się podłączała, jakoś zgubiła kilka kilometrów po drodze. No ale z grubsza mam nadzieję, że wyliczenia są prawidłowe. Wynik wygląda następująco. Średnie zużycie całkowite czternaście i sześć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów, w tym energia zużyta na samo ogrzewanie trzy i jedna dziesiąta kilowatogodziny na sto kilometrów. Całkowita pobrana energia z akumulatora no prawie cztery kilowatogodziny, a na samo ogrzewanie poszło siedemset siedemdziesiąt osiem watogodzin. Do domu przywiozłem jeszcze trzydzieści trzy procent energii w akumulatorze, a temperatura baterii dziewięć i osiem dziesiątych stopnia. Trochę się podgrzała po drodze. A średnia prędkość w ruchu czterdzieści jeden i trzy dziesiąte kilometra na godzinę. Średnia prędkość ogólna, łącznie z postojami na światłach, trzydzieści sześć i pół kilometra na godzinę.
I króciutkie podsumowanie. Na górze ekranu mamy zrzut z aplikacji pod koniec trasy pierwszego dnia, czyli z ogrzewaniem włączonym na małe grzanie, ale duży nawiew z wentylatora. Na dole duża temperatura ogrzewania, ale mały nawiew z wentylatora. W sumie z tego co widzę, zużycie energii na całą trasę, na ogrzewanie jest w miarę podobne, chociaż oczywiście większe przy wyższej temperaturze grzania.
Chociaż jest to różnica niewielka. W pierwszym przypadku to jest siedemset sześćdziesiąt dwie watogodziny na samo grzanie, w drugim przypadku to jest osiemset cztery watogodziny. Różnica niewielka, ale ciekawe, że aplikacja pokazuje dużą różnicę w zużyciu. piętnaście kilowatogodzin w drugim przypadku i niecałe dwanaście w pierwszym. Nie wiem, czy nie ma tu jakiegoś błędu pomiarowego. Nie wiem. Po prostu nie wiem, jak to zinterpretować. Jeżeli mi tu możecie pomóc, to piszcie w komentarzach. W każdym razie subiektywnie. Przyjemniej jedzie się, jeśli z kratek leci bardzo ciepłe powietrze, nawet delikatnie, niż jak leci mocno, ale letnie. Jeśli chodzi o zużycie, myślę, że to drugie, czyli ciepłe powietrze, zużywa trochę więcej energii. Natomiast nie jest to jakaś spektakularnie i duża różnica. Tak sądzę. Jeśli macie jakieś przemyślenia na ten temat, to proszę dajcie znać w komentarzach. Napiszcie, jak wy korzystacie z ogrzewania w samochodach elektrycznych. Pewnie macie samochody z dużo większą baterią i nie musicie tak oszczędzać, ale bardzo chętnie poczytam, jakie macie sposoby na ogrzewanie wnętrza, żeby jak najmniej energii i zasięgu stracić. A ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć.